Nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Cześć, jestem Julia, a dzisiaj jest 22 stycznia, czyli niedziela. I w tym fragmencie chodzi o to, że blisko nas jest Królestwo Niebieskie. Z jego wyjątkowym królem, który urzeczywistnia ideał sprawiedliwego króla, który opiekuje się nad biednymi i potrzebującymi. Dzisiejszym challenge'em jest to, aby włączyć się w to królestwo przez zadbanie o biednych. Jak będziecie w kościele, wrzućcie do skarbonki z napisem dla biednych trochę pieniędzy. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę. Cześć!